Sid!
Lenia! O, au!
Ups.
To prawdziwy cud! Ty znów młoda, a ja nadal jestem kawalerem.
Najwyraźniej cały wszechświat nam sprzyja.
Chciałbym ci zadać tyle pytań. Co się stało? Jak mnie znalazłaś? Próbowałaś krewetek?
Cii. Zamknij tę swoją śliczną buźkę i posłuchaj. Tę piosenkę dedykuję leniwcowi z moich snów.
Nie no, jemu? Poważnie?
Oh, oh, Sid, Sid, baby, mam ciebie na szczęście. O tak, stało się tak, że nie wiem jak, lecz jestem tu. O tak, stało się tak, że ty i ja jesteśmy razem. To jest coś, co czuję w życiu pierwszy raz. Ty to moje szczęście i moja radość. Przy tobie świat uśmiecha się. Jak superstar, jak superstar, on sercu dał nieznany żar. Jak superstar, jak superstar, on sercu dał nieznany żar. Nieznany żar, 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 żar. Przy tobie świat uśmiecha się.
Sid, nie spodziewałem się, ale zorganizowałeś super ślub. Mam u ciebie dług.
A żebyś wiedział, proszę, to rachunek.
Co?
Ojciec panny młodej płaci za wesele. Właśnie wymyśliłem taką tradycję.
Zaraz, zaraz, co to ma być? Tyle policzyłeś za kwiaty?
Kwiaty nie są tanie.
Są za darmo. Jesteśmy w lesie. Ten rachunek to kpiny.